Jest taka cisza, do której można dotrzeć poprzez taniec, śpiew albo wrzask. Noc, ogień, ziemia, tańcz. I wbijam i w ziemię, ból wbijam i wbijam. O teraz zapomnieć, tu też niech przemija. Pod stopą mam gorycz i chcę ją wdeptywać. I wbijam i w ziemię ją wbijam i wbijam. Noc, woda, wiatr, tańcz. Ten dzień chcę zapomnieć, zapomnieć chcę szybko, tak, tak, wciąż daleko, nie, nie, wciąż tak blisko. Ubijam piętami smak swojej porażki, nie widać, że łzami podspływa po twarzy. Tańcz, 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 tańcz. I wbijam i w ziemię, ból wbijam i wbijam. O teraz zapomnieć tu też niech przemija. Ubijam piętami smak swojej porażki. Nie widać, że łzami podspływa po twarzy. Ogień, woda, ziemia, wiatr. Dogasa ognisko i zanika także rytm. Zniknęło już wszystko. Wszystko, ból, gorycz, łzy. Na ubitej ziemi nie rośnie całkiem nic. Po nocy nad Wisłą nowy dzień zwiastuje ptasi świst. Przychodzi do ciebie z pierwszym oddechem. To pierwsze słowo, to słowo pierwsze.
Lecz nim je wykrzyczysz, masz w swojej głowie rytm prosto z serca. Ten puls to jest człowiek. Ten puls to jest człowiek. Ten puls to jest człowiek. Ten puls to jest człowiek, bo życie jest i było już rytmem, nim powstał twój mózg, nim serce swym biciem nadało własny rytm twemu ciału, a wcześniej dwa ciała splotły się w całość, by się podzielić wkrótce na troje. Taniec na dwa, a już trzeci człowiek z dwóch różnych pulsów własny buduje. I pierwsze słowo w ustach formuje. I pierwsze słowo w ustach formuje. I z tego wkrótce nowe wyrośnie. Z pierwszego bólu, którym najgłośniej będziesz się dzielić ze światem. Niech cierpi i niech się cieszy, gdy ty się cieszysz. Ubierzesz w słowa niewyrażalne, potem wytańczysz je całym ciałem i słowa z rytmem splotą się w jedno. Będą poezją, poezją, będą. Będą poezją, poezją, będą. Będą poezją, poezją, będą. Będą poezją, poezją, będą. Słowa niesie rytm, za tym idzie rym. Płyniesz w pulsie i gdy zatoniesz w nim, cały wszechświat śnisz. Może to nie sny, lecz kosmosu rytm i muzyka sfer teraz niesie cię na kolejny brzeg. Może trafisz tam, gdzie się rodzi sens. Przychodzi do ciebie z pierwszym oddechem. A, a, to pierwsze słowo, to słowo pierwsze. A, a, przychodzi do ciebie z pierwszym oddechem. To pierwsze słowo, to słowo pierwsze. This first word.
Yes, we reached the end of our journey, and I hope you enjoyed the experience. And a special thanks to y'all that you've come here tonight, and a even s- more special thank you to all our poets. I'm gonna ask to step over here and get a round of applause from all of you.